Witajcie w Retro Revival, programie, który przypomina o świetnych, choć zapomnianych już grach z przeszłości. Każdy odcinek to podróż do czasów, kiedy te tytuły królowały na naszych ekranach i dostarczały niezapomnianych emocji. Przygotujcie się na dawkę nostalgii i odkrywanie na nowo gier, które zasługują na ponowne odkrycie. Zaczynamy Retro Revival. Gdy za oknem deszcz, wiatr i chłód, a wakacje już dawno za nami, Beach Life może okazać się idealnym sposobem na przedłużenie letnich przygód. Ten symulator zarządzania tropikalnym kurortem z 2002 roku, stworzony przez studio Deep Red, wciąż przywołuje wspomnienia o egzotycznych plażach, słońcu i leniwym wypoczynku. Choć gra od zawsze miała swój specyficzny urok, dziś, z perspektywy lat, widać, jak różnie potoczył się los tego tytułu w porównaniu do innych produkcji tamtego okresu. Inspiracje kultowymi The Sims są tutaj bardzo widoczne, tyle że zamiast miejskiego życia mamy tutaj egzotyczny kurort pełen turystów, a naszym zadaniem jest utrzymanie ich zadowolenia. Brzmi jak raj, prawda? Jednak jak to często bywa w grach symulacyjnych, rzeczywistość okazuje się bardziej skomplikowana, a w tym przypadku nieco irytująca. Beach Life pozwala nam wcielić się w rolę zarządcy tropikalnej wyspy, który musi zaspokoić potrzeby gości i sprawić, aby kurort prosperował. Gra początkowo przyciąga swoją luźną, wręcz sielankową atmosferą, dając graczowi możliwość odpoczynku od codziennych trosk i stresów. Zarządzamy całym kompleksem wakacyjnym, oferując gościom rozrywkę, jedzenie, a nawet organizując plażowe imprezy i turnieje siatkówki. Gdy zaczynasz grę, dostajesz w ręce praktycznie pustą wyspę, na której musisz postawić hotel, bary, baseny i różne atrakcje, by przyciągnąć turystów. Każdy z gości ma swoje potrzeby, więc musisz zapewnić odpowiednią infrastrukturę, od jedzenia po rozrywkę, a wszystko to rzecz jasna generuje koszty.
Na pierwszy rzut oka wydaje się, że Beach Life to relaksująca zabawa, ale gra szybko pokazuje swoje prawdziwe oblicze. Zamiast spokojnego zarządzania kurortem, gracz musi zmagać się z masą drobiazgów i problemów. Turystom kończy się alkohol? Musisz zapewnić dostawy. Plaża brudna? Zatrudnij ekipę sprzątającą. Dochodzi do tego masa drobnych detali, jak kontrolowanie pracowników, którzy nie zawsze są efektywni, a czasem po prostu znikają z pracy. Jednym z głównych problemów Beach Life jest jego zbytnia koncentracja na mechanikach zarządzania. Współczesny gracz, który szuka lekkiej rozrywki, może poczuć się przytłoczony ilością drobnych decyzji, które musi podejmować na każdym kroku. Choć gra daje pewną swobodę w zarządzaniu, to zbyt wiele rzeczy pozostawia graczowi na głowie. Turysta nie może znaleźć miejsca do wypoczynku? Musisz natychmiast zareagować, bo inaczej ocena kurortu spadnie. Zabrakło prądu? Znowu trzeba interweniować. Wszystko to sprawia, że zamiast cieszyć się wakacyjnym klimatem, stajesz się bardziej menedżerem kryzysowym. Co więcej, gra nie daje nam pełnej kontroli nad losami kurortu. Wiele decyzji zależy od losowo generowanych zdarzeń, które często mogą pokrzyżować plany. Mimo tych trudności Beach Life ma swój urok, zwłaszcza dla fanów starych gier strategicznych. Grafika, choć już mocno przestarzała, nadal ma swój styl. Postacie są kreskówkowe, a animacje proste, ale to właśnie nadaje grze specyficzny, oldschoolowy klimat. Muzyka i dźwięki również dodają charakteru. Lekkie, tropikalne brzmienia, dźwięki morza i odgłosy imprez tworzą atmosferę, w której można się na chwilę zanurzyć. Niestety gra nie zdobyła aż takiej popularności jak inne tytuły z tamtego okresu. Pomimo ciekawego pomysłu i relaksującej atmosfery, gra okazała się za mało innowacyjna, by na dłużej zagościć w pamięci graczy. W czasach, kiedy na rynku pojawiały się takie hity jak Roller Coaster Tycoon czy SimCity, Beach Life po prostu nie miało szans się przebić. Brakowało mu głębi i możliwości, które oferowały konkurencyjne tytuły. Podsumowując, Beach Life to gra, która mimo upływu lat wciąż potrafi dostarczyć wiele radości. Chociaż może nie osiągnęła takiej popularności jak inne tytuły tamtego okresu, nadal ma coś unikalnego do zaoferowania. Wakacyjny klimat, strategiczne zarządzanie i lekko humorystyczny ton sprawiają, że to idealny tytuł dla tych, którzy szukają chwili relaksu. Produkcja może nie jest najbardziej skomplikowaną symulacją, ale właśnie w tym tkwi jej urok. Dla fanów klasycznych strategii to podróż do przeszłości, która potrafi przynieść wiele przyjemnych wspomnień i nadal dostarczyć satysfakcji z dobrze zarządzanego kurortu.
Jeśli szukacie tytułu, który oddaje letnią atmosferę, a jednocześnie daje wyzwanie zarządzania, to Beach Life jest wciąż wartym uwagi wyborem.